Dobra? Gdańsk, zagrajmy w grę. Każde moje odbicie to jedno wasze klaśnięcie, dobra? Wszyscy głośno. 3, 4, klap, klap. Czemu pani nie klaszcze? A tam pan z rękoma w kieszeniach klaszcze. O, to boli. Uwaga, nie przestawajcie. Teraz wszyscy, 3.
I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coaster. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. 'Cause you can be the beauty and I could be the monster. I wanna make you cry, I wanna make you nervous. I wanna set you free, but I'm too fucking jealous. I wanna pull your strings like you're my Telecaster. And if you want to use me, I could be your puppet. 'Cause I'm the devil who's searching for redemption, and I'm a lawyer who's searching for redemption, and I'm a healer who's searching for redemption. I'm a motherfucking monster who's searching for redemption.
Dawaj jeszcze 10, jeszcze 10. 120.
No i tak wygląda trening piłkarski.
Gdańsk, zapytam, podobało wam się? Czy chcecie zobaczyć wielki finał na drabinie? Bolek, słuchaj, zanim zaczniemy, masz jedno zadanie. Słuchaj, mam taki magiczny rysik i rozkręcę na nim piłkę. Jeśli utrzymasz ją przez 10 sekund, to otrzymasz ode mnie 10 zł. No, mało, mało.
Ale się szarpnął, ale się szarpnął.
Tacy jesteście. Jak mi wrzucicie dychę, to też wam powiem mało. <laughs> Bolek, jeśli utrzymasz 20 sekund, czy mógłbym prosić pana o 3 kroki do tyłu? Czuję się niekomfortowo. To jest moja scena.
Dobra, dobra. A to jest reklama twoja.
Dzięki. Dziękuję. Bolek, 20 sekund, 20 zł. No dobra. Inflacja. Jeśli utrzymasz przez 50 sekund, to dostaniesz 100 zł! Od tego pana. Lecimy. A pan mówi, fajnie było. Już nie jest. Here we go. Everybody clap, clap. Bolek, trzymaj. Na 3. Ołówek. Raz. Bolek, łapiesz. 2. Mocno trzymaj ręką ołówek. Łap. Liczycie. 1, 2, 3. 50 sekund, świetnie.
Złapiesz na 3. Tak? Odliczcie. Gdańsk, here we go. Raz. Dwa. Bolek, pilnuj bojowy. Dawaj, szybko.
Szukaj piłki, szukaj!
Dlaczego musieliście to zepsuć? Dobra, Bolek, ustań na środku. Czy mój dzielny asystent Bolek zasłużył na nagrodę?
No tak. No dawaj mu tą 5 dych, no.
Potem jak mu zapłacę. Bolek, mam do ciebie prezent. A Bolek, palisz fajki?
Ale gdzie on jest?
To nic. Co robisz w życiu? Tatuaże? Dziewczyny?
No 5 dych albo stuwa.
Narkotyki? Bolek, mam do ciebie prezent. Poczekaj, bo nie lubię na ulicy rozmawiać z pieniędzy. Ale niech będzie. Bolek, mam do ciebie 20 zł. W dyszkach. To nieważne. Potraktuj to jako nagrodę, nie jako zarobek. Wrócimy później do tego, dobrze? Teraz odbierzesz, ukłonisz się, a my za odwagę damy ci duże brawa, bo to cecha mistrzów. 20 zł do tego, ponieważ tyle właśnie w tym roku kosztuje grzane wino na jarmarku. <laughs> Dzięki za pomoc. Dajcie mu brawa. Bolek, nie patrz tak na mnie. Nie mam więcej pieniędzy.
O, grzane wino jest, grzane wino.
Bolek, wracaj, jeszcze pracujesz. Nie! Bolek, wracaj. Dobra, Bolek, to oddaj 20 zł. Nie, no dobra. Bolek, chodź, przytrzymasz drabinę na chwilę. Nie dawaj mamie tych pieniędzy. Oh my god. Trzymaj. Wyżej. Tutaj, tutaj. Boisz się troszkę? Ja też. Ale to nie jest mój pierwszy pokaz. To jest mój drugi pokaz, nie bój się. Powiem mu po angielsku, dobrze? Bo bardzo często wylatuję w różne części świata i tam też robię takie pokazy. Bolek, listen. If you move, you die. Bolek, don't fucking move. Bolek, if you move, I will go to prison. Again. Don't move. Thank you. Bolek, nie ruszaj się, po prostu zaufaj mi. Tata, tata, ustań z tej strony. Jakie miasto?
Katowice nocą, wielkie brawa, Katowice! Spisz. Byłem tam ostatnio. Masakra. Cześć. No, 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 no Polish? No Polish? Nic pan nie musi lizać. Where are you from? Germany? Germany. <laughs> Okay, Germany, just enjoy the show, thank you so much. Pana poproszę tutaj z rodzinki, z tej strony. Bolek, tu chodzi o twoje życie. Trzymaj tą drabinę. Cześć, jakie miasto? A tak 5 sekund przerwy było, zanim powiedział. Kwidzyn, brawa! Dobra, konkrety. Tutaj pana poproszę z tej strony. To jest z tej strony ostatniego, dziękuję. Śmiało. Cześć, skąd przyjechałeś? Mława, wielkie brawa, Mława! Panowie, 4 szarfy, 4 liny. Przekładamy je przez plecy. Wpinamy się do środka i naprężamy drabinę. Wtedy ja wchodzę na samą górę. Mława. Ja też. Przepraszam, ktoś jeszcze z Mławy? Krok w lewo. Bolek, Bolek. Weź piłkę, piłkę złap do ręki. Dobra. Bolek? Cofnij się 5 kroków do tyłu, już nie musisz trzymać drabiny. Gdańsk, czy jesteście gotowi na wielki finał? Jeśli jesteście gotowi, prawa strona, powiedzcie jej! Lewa strona. Wszyscy! Wszyscy, oh yeah! I teraz wszyscy. Powiedzcie, I want to give you all of my money. Nigdy nie działa. Bolek, masz dwa zadania. To jest nasz wielki finał. Gdy wejdę na drabinę, to ty, Bolek, po prostu podasz piłkę, tak? Prosta rzecz. Bolek, to nie jest najważniejsze, bo ja czasem popełniam błędy.
Telewizja Pomorska Narodowa.
Więc, jeśli mi coś nie wyjdzie, uwierz, parę razy już spadłem z tej drabiny. Dlatego nie chcę zrobić tego po raz kolejny. Jeśli zobaczysz, że spadam, podniesiesz ręce i nie złapiesz.
Dzięki. Najwyżej nie przeżyjesz. Bolek niczego się nie boi. Tego nie zrobisz ty. Ale tutaj, kurczę, cześć. Jest. Chodź proszę, pomóż mi. Imię? Tomek, z tej strony ustań. Po wielkim finale zeskoczę z drabiny. Zrobię z piłką salto w tył. Wezmę 3 kroki. Oglądałeś kiedyś Dirty Dancing? Publiczność tak. Tomek, po prostu na ciebie wskoczę. Niczego się nie bój. Panowie, na prężną linę. Tomek mówi, fajnie było, już nie jest. Podejdźcie proszę troszkę bliżej. Jest bardzo dużo atrakcji w tym miejscu, na całym placu. Nie możemy blokować ruchu. Dzięki. Let's go. Czy drabina stoi prosto? Nie? A.
Trochę tak.
Sprawdzę, czy działa. Jeszcze nie. Teraz powiem dwa słowa o sobie, bo później mogę nie mieć okazji. Moi drodzy. No. Wyglądasz, jakbyś ogarniał. Podnieście prawą rękę do góry ci, którzy uważają, że uda mi się tu ustać na jednej ręce. Podnieście lewą rękę ci, którzy uważają, że mi się nie uda. Ty nie, ty trzymaj. Kurde, myślałem, że... O. Dobra, sprawdzam teraz, to ważne. Gdańsk. Bardzo mi miło, że się zatrzymaliście. Ja mam na imię Miłosz. To, co dziś zobaczyliście, to jest freestyle football. Robię to od lat 8. To właśnie tyle lat zajęło mi, żeby przeprowadzić taki pokaz. Uwielbiam to robić. Jest to moja pasja, ale również jest to moja praca. I traktuję to całkiem poważnie, pomimo tego, że to jest street show, czyli pokaz na ulicy. Słuchajcie, w ten sposób podróżuję, w ten sposób trenuję, przygotowuję się do różnych programów, występując na scenie. W ten sposób się karmię. <clears throat> Oraz w ten sposób karmię swojego syna. To ja jestem twoim ojcem. Udało się. Słuchajcie, po pokazie jesteście inteligentni, wiecie, jak działa pokaz na ulicy. Po występie zeskoczę i ustanę przed wami ze swoim boksem. Możecie do mnie podejść, przybić piątkę, powiedzieć, dobrze się bawiłem, będzie mi bardzo miło. Natomiast jeśli chcecie dać mi komplement, to po prostu coś wrzućcie do futerału, ponieważ ja się dzięki temu rozwijam. Nie chcę wam mówić, ile się powinno wrzucić, natomiast powiem, ile uważam, że jest fair. 10-20 zł to jest dobry napiwek. Tyle właśnie kosztuje grzane wino w tym roku na jarmarku lub tu Wiśniewski. Prawda? Prawda. Jeśli ktoś z was wrzuci mi 50 zł,
To co?
Wow. Jeśli przyjechaliście z Warszawy lub z zagranicy na jarmark, to minimum 100 zł. A tak na poważnie, nie odchodźcie bez słowa, bo to boli. Dziękuję za obecność i zaczynamy. Aha! Jak mówię o pieniądzach, atmosfera spada w dół. Jeśli ich nie macie przy sobie, to się niczym nie przejmujcie. Gdzie są brawa? <laughs> Tak, można zapłacić kartą. Here we go. Welcome to the future. Tak serio, przyleciałem do Polski, żeby wystartować w programie Mam Talent. Byłem tam 4 dni temu. Z tym pokazem. Dostałem 3 razy nie. Włączcie telewizor wiosną i po prostu na mnie zagłosujcie. Dajcie sobie brawa i zaczynamy. Dziękuję. Dziękuję. Zaczynamy. Let's go. Gdańsk, odliczcie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Krok w prawo. Naciśnij. Okay. Napręż. Lina, lina napręż. W lewo. Dociśnij. Nagrywa się?
Wszystko jest.
To mój menadżer. Krok w prawo. I mocniej dociśnij. Dawaj. Wrzucisz. Raz. Mocniej. Dwa. Trzy. Udało mu się. Dajcie mu brawa. Hej. Dzięki. Bolek, byłeś niesamowity. Jeśli chcesz przeżyć, to uciekaj. Dobra, pierwsza sztuczka z trzech. Uwaga, lecimy. Ale może wszyscy. Wszyscy głośno. Klap, klap. Ty nie klaszczesz jak coś. I teraz na jednej ręce Gdańsk. Zaryzykujecie swoim życiem, dajcie energii. Specjalnie dla pani. Wszyscy głośno Gdańsk. Hey, here we go. Ale tu wieje.
Teraz pozycja Supermana. Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Teraz. <laughs> Róbcie zdjęcie. Śmiało odliczcie 10, 9. Nie robiłeś tego pierwszy raz, co? Położyć proszę drabinę. Dziękuję. Dziękuję, Gdańsk. Byliście wspaniałą publicznością. Ja mam na imię Miłosz, ten od piłki. To jest moment, w którym możecie podejść, przybić piątkę albo coś wrzucić. Dziękuję bardzo za uwagę. Ej! Dzięki! 20 zł od mojego sugar daddy. Piątka. Dzięki. Dzięki, dziękuję. Ej! Dziękuję. Dzięki.
No i kasę zarobił.
Dzięki za pomoc.
O, Miłosz. I tak to Miłosz zrobił, że kasę zarobił. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa. Zapraszamy do Gdańska na ulicę Długą. Tu się różne dziwne rzeczy dzieją. Ahoj, przed chwilą był pokaz ZOMO. No.